Jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Niemcy właśnie mają przegrać drugą wojnę światową. Na Krymie w mieście Jałta spotkali się przywódcy trzech największych krajów walczących z Niemcami. Winston Churchill z Wielkiej Brytanii, Józef Stalin z Rosji i Franklin Delano Roosevelt ze Stanów Zjednoczonych. Gadali o różnych rzeczach, ale dziś nas interesuje Polska. Polska przed wojną wyglądała tak. W Jałcie alianci ustalili, że zabiorą Polsce ziemię na wschodzie i oddadzą ziemię na zachodzie. Ale to nie wszystko. Polska, podobnie do innych krajów Europy Wschodniej, była podbita przez Rosję, bo wcześniej te ziemie były kontrolowane przez Niemców. Nagle hura, Niemcy przegrały wojnę, a w Europie zapanował pokój i wprowadzona została nowa mapa. Tylko że Sowieci zamiast wyzwolić kraje wschodnie od Niemców, to dalej je okupowały. Generalnie legitnym rządem polskim był londyński rząd na uchodźstwie, którego szef właśnie wrócił do kraju. Sowieci wtedy powołują tymczasowy rząd Jedności Narodowej w Lublinie, w którym udział mieli też ci z londyńskiego. Zachodni alianci uznali, że wtedy sytuacja jest ogarnięta i dali Stalinowi spokój. Oficjalne rządy miały zostać wybrane na wyborach w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym. Oczywiście opcje były dwie. Komuniści, których szefem był Bolesław Bierut, i Demokratyczna Partia P S L, kierowana przez Stanisława Mikołajczyka. Tylko że wtedy w Polsce zaczęli interweniować Sowieci. Członkowie P S L zaczęli znikać w tajemniczych okolicznościach, w czym ewidentnie maczała palce Rosja. Komuniści przejęli władzę nad armią, policją i sądami. W czerwcu roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego ma miejsce głosowanie pytające ludzi o system kraju. Referendum pytało o zniesienie Senatu, który ograniczał władzę komunistów, pytał o zniesienie własności prywatnej i o potwierdzenie nowej granicy. Większość ludzi głosowała na nie w każdym z pytań, ale głosowanie zostało sfałszowane. Według danych podanych przez władze, ludzie chcieli likwidacji Senatu, gospodarki socjalistycznej i zgadzali się z nową granicą. Rok później miały miejsce wybory do Sejmu. Większość ludzi w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym zagłosowała na P S L, ale głosowanie zostało sfałszowane. Władze ogłosiły, że na czterysta czterdzieści cztery miejsca komuniści dostali trzysta dziewięćdziesiąt cztery, a P S L zaledwie dwadzieścia osiem. Polacy zauważyli, że nastały czasy dyktatury, dlatego różne polskie organizacje wojskowe zaczęły walkę z aparatem władzy. Zaczynają się ataki na garnizony rosyjskie i dywersja. Komuniści w odpowiedzi zakładają Urząd Bezpieczeństwa. Zaczynają się masowe aresztowania, egzekucje i zastraszanie. N K W D, czyli rosyjski wywiad, prześladuje i zabija członków ruchu oporu. Ostatnie zgrupowania polskiego podziemia zostają rozbite do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego. W tym samym roku utworzona zostaje Polska Zjednoczona Partia Robotnicza. Komuniści przejmują władzę w Polsce, a sekretarzem, czyli głową partii, zostaje Bolesław Bierut. To właśnie on zostaje prezydentem nowego kraju. Bierut zastał kraj biedny i zniszczony po Wielkiej Wojnie, zwłaszcza Warszawę, po której zostały gruzy. Bierut jak mógł wprowadzał w Polsce stalinizm. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym zastąpił marszałka Michała Żymierskiego rosyjskim dowódcą Konstantym Rokossowskim. Zmieniano polskie nazwy na nazwy radzieckie.
Trzy lata później uchwalono konstytucję. Mówiła ona o powstaniu nowego kraju, Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Z godła polskiego zniknęła korona. Konstytucja była napisana przez Bieruta, ale Stalin znacznie ją zmodyfikował. Kraj przejął kontrolę nad telewizją i szkołami, co pozwoliło na głoszenie propagandy. Wprowadzono gospodarkę centralnie planowaną, a większość fabryk i gospodarstw przejęło państwo. Partia co pięć lat ustalała, ile i co przez następne pół dekady będzie produkowane. Na zachodzie wprowadzano gospodarkę rynkową, która była o wiele lepsza od centralnie planowanej. W Polsce wprowadzona została tak zwana kolektywizacja, czyli proces zabierania rolnikom plonów. Dlatego Polska z innymi krajami wschodnimi była opóźniona. Wtedy Polska wstąpiła do Rady Wzajemnej Pomocy Gospodarczej i Układu Warszawskiego z innymi krajami kontrolowanymi przez Rosję. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim zmarł przywódca Związku Radzieckiego Józef Stalin. W tym samym momencie władzę w Rosji objął Nikita Chruszczow. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym Chruszczow wygłosił referat o zbrodniach i terrorze, jakich dopuszczał się Stalin. Na referat zaproszono też Bolesława Bieruta. Ten miał już sześćdziesiąt trzy lata, a wieść o zbrodniach jego przełożonego nieźle nim wstrząsnęła. Podczas pobytu w Moskwie, gdzie wygłoszono referat, Bierut zmarł na zawał serca. Istnieje teoria, że Bierut został zabity, bo był niewygodną postacią dla antystalinowskiego Chruszczowa. Tak czy inaczej zaczął się proces destalinizacji. W Polsce Bieruta zastąpił Edward Ochab, ale w październiku oddał władzę Władysławowi Gomułce. Destalinizacja w Polsce pojawiła się pod postacią tak zwanej odwilży. W Polsce zlikwidowano Urząd Bezpieczeństwa, terror stał się rzadkością, a gazety dostały więcej wolności. Generalnie było coraz lepiej, ale wtedy podobne reformy na Węgrzech skończyły się interwencją Armii Czerwonej. To dało Gomułce powód do zatrzymania reform. Gomułka podczas rządów zdołał przekonać Niemcy Wschodnie do nowej granicy. Gomułka odzyskał też pieniądze za wywieziony do Rosji węgiel. W Polsce coraz więcej pieniędzy przeznaczano na produkcję towarów luksusowych. Wraz z latami sześćdziesiątymi w Polsce zaczęła się tak zwana mała stabilizacja. Na ulicach pojawiają się motorowery komary, a w mieszkaniach telewizory. Z czasem nawet zaczęły rosnąć wypłaty dla robotników. Niestety z biegiem czasu nasilały się walki o władzę wewnątrz partii. Do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego wzrost gospodarczy się zatrzymał i powrócono do modelu stalinowskiego. Z powrotem zaczęto industrializację, co doprowadziło do zatrucia rzek i środowiska. Żeby ją sfinansować, chłopom znów zabierano plony, rosły ceny żywności i zaczęło brakować towarów w sklepach. Wtedy w Czechosłowacji dochodzi do wydarzeń znanych jako Praska Wiosna, na co Układ Warszawski reaguje interwencją. W inwazji wzięła udział również Polska, co pokazało całkowitą uległość partii wobec Rosji. Ludzie tracili zaufanie do Gomułki. Władze w tej sytuacji rzucają winę na Żydów. Do tego cały czas mają miejsce podwyżki cen jedzenia. W grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku wybuchają protesty robotników na Wybrzeżu. Stoczniowcy z Gdańska, Szczecina i Elbląga, których nie stać na jedzenie, przestają pracować i strajkują. Wszystkie strajki zostały stłumione przez wojsko, a Gomułka pozwolił na użycie broni palnej.
W protestach giną pierwsi ludzie, w tym Zbyszek Godlewski, o którym dziesięć lat później powstała piosenka. Zabitych zostaje czterdzieści jeden osób. Wtedy w Moskwie kończy się cierpliwość do Gomułki i w tym samym roku objął władzę Edward Gierek. W przeciwieństwie do poprzednich sekretarzy osobiście przyjeżdża do Szczecina spotkać się z robotnikami. Gierek przekonuje do siebie mieszkańców swoją charyzmą. W zamian za koniec strajku partia wycofała się z podwyżek cen. No ale nadal pozostawała kwestia gospodarki. Gierek, żeby postawić budżet na nogi, decyduje się na pożyczkę z zagranicy. dwadzieścia cztery miliardy dolarów, czyli jakieś osiemdziesiąt cztery miliardy dzisiejszych złotych. Gierek za pożyczony hajs chciał rozwinąć polski przemysł na tyle, że dochody z produkcji wystarczą na ich spłatę. W ten sposób długi znikną, a przemysł pozostanie, zwróci się i zacznie przynosić zysk. Tak więc powstają zakłady przemysłowe, takie jak Huta Katowice, Rafineria Gdańska, Elektrownia Bełchatów i wiele innych. W Warszawie zbudowany został dworzec i trasa łącząca stolicę z Katowicami. Bloki budowane z cegieł zostały zastąpione przez budowle z wielkiej płyty. Do Polski przyjeżdżają towary z zagranicy, takie jak Coca-Cola. Nie trudno było dowiedzieć się o luksusach, ale na wszelki wypadek wprowadzono propagandę sukcesu, która informowała o budowlach i osiągnięciach. Ale sytuacja zmieniła się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym. Wtedy pożyczony hajs się skończył. Zgodnie z planem nowy przemysł miał pozwolić na spłatę długów. Niestety Polska, zaczynając plan Gierka, już była zacofana, a kraje zachodnie nie przestawały się rozwijać. Nawet za pożyczone pieniądze P R L nie dogonił krajów zachodnich. Produkty wytwarzane na zachodzie wciąż były o niebo lepsze niż te produkowane w Polsce, dlatego Polska nie zarobiła na przemyśle tyle, ile chciała. W dodatku mnóstwo wybudowanych fabryk generowało koszty. Potrzebni byli nowi pracownicy, konserwatorzy i surowce, na które partia nie miała pieniędzy. Ponadto część pieniędzy była zwyczajnie przejadana. Dopłacano rolnikom i nierentownym firmom. Dlatego, żeby spłacić długi, Polska coraz bardziej się zadłużała. Gierek liczył na pomoc Rosji w spłacie kredytów, ale ta nie zdecydowała się pomóc. Dlatego, żeby spłacić kredyty, wprowadzone zostają podwyżki cen. Ceny niektórych produktów skaczą o sto pięćdziesiąt procent. Gospodarka przez plan Gierka ze stagnacji przeszła w stan kryzysu. W tym samym roku w Radomiu strajki zostają stłumione siłą, chociaż to małe niedopowiedzenie. Milicja zaczęła używać gazów łzawiących. Wielu strajkujących aresztowano i katowano na posterunkach. Te wydarzenia doprowadzają do powstania Komitetu Obrony Robotników. Władza po fali strajków rezygnuje z podwyżek cen, ale za to wprowadza kartki. Były to znaczki, które pozwalały na kupowanie jedzenia, paliw i innych produktów. Dwa lata później na papieża zostaje wybrany Polak, Jan Paweł drugi. Partia przestaje być jedynym reprezentantem Polaków. To nie koniec problemów dla władz. W tym samym roku ma miejsce zima stulecia, która paraliżuje kraj. W kraju zaczyna wrzeć i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym Gierek zostaje odsunięty od władzy. Po Edwardzie Gierku pierwszym sekretarzem zostaje Stanisław Kania. Przez Polskę cały czas przewijają się strajki robotników, których nie stać na jedzenie. W tym samym roku założony zostaje Związek Zawodowy Solidarność, którego szefem był Lech Wałęsa.
Kania stara się łagodzić sytuację w kraju i w partii, ale strajki nie ustają. Wtedy Związek Radziecki, widząc, że sytuacja w Polsce wymyka się spod kontroli, przygotowały się do inwazji razem z innymi krajami Układu Warszawskiego. Stanisław Kania zostaje odsunięty od władzy. Stanowisko pierwszego sekretarza obejmuje generał Wojciech Jaruzelski. Problem strajków decyduje się rozwiązać przez wprowadzenie stanu wojennego. Ludowe Wojsko Polskie zostaje zmobilizowane, ale do Związku Zawodowego Solidarność zapisuje się ponad dziesięć milionów obywateli. Hotele i domy, w których przebywają ważniejsi działacze Solidarności, zostają odcięte przez ZOMO, zmotoryzowane odwody milicji obywatelskiej. Trzy tysiące członków Solidarności zostaje aresztowanych, włączając Lecha Wałęsę. Poprzednie kierownictwo, w tym Edward Gierek, zostaje internowane. Wprowadzona zostaje godzina milicyjna. Na ulicach pojawiają się żołnierze i czołgi. W sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego strajkujący z kopalni węgla w Jastrzębiu-Zdrój zostają spacyfikowani przy użyciu ostrej amunicji. Krwawiej sytuacja powtarza się w grudniu w kopalni Wujek w Katowicach, gdzie zabito dziewięć osób. W strajkujących zakładach odcięty zostaje prąd. Robotnicy uzbrojeni w pręty walczą z żołnierzami. Prezydent Stanów Zjednoczonych Ronald Reagan nakłada sankcje na władze P R L. Zawieszono współpracę naukową, dostawy surowców i wsparcie dla rolnictwa. Solidarność zostaje zdelegalizowana, ale ruch ma zbyt duże poparcie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim stan wojenny dobiega końca. Wałęsa zostaje uwolniony i dostaje pokojową Nagrodę Nobla. Partia pod koniec lat osiemdziesiątych decyduje się na rozmowy z opozycją. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym ma miejsce spotkanie stron w Magdalence, a w lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego w Warszawie. trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego w Polsce uchwalono konstytucję. Skończyła się Polska Rzeczpospolita Ludowa, dając początek trzeciej Rzeczpospolitej. W tym samym roku mają miejsce pierwsze wolne wybory, a komunizm w Polsce dobiega końca. Na głowę orła w godle powróciła korona.